Hej, witam was w nowym vlogu na kanale Unbuffalo i dziś jest szczególny dzień. Zobaczycie w ciągu trwania tego vloga, dlaczego jest taki szczególny, chociaż przypuszczam, że po tytule tego odcinka już się domyślacie dlaczego. Ale właśnie jestem w samochodzie, jest siódma, trochę po siódmej i wyruszam w drogę do Łodzi, czyli do Ann, gdzie się spotkamy, będziemy nagrywać ciąg dalszy tego vloga. Będziemy świętować, ale zanim ruszę, to pokażę wam jedną rzecz. Ja się zastanawiam, dlaczego zawsze jak jadę do Łodzi, to mój samochód wygląda tak, że nie ma nawet kawałka miejsca, bo mam tyle bagażu, jakbym wyjeżdżała na pół roku, a wyjeżdżam na pięć dni. No ale nieważne, wierzę, że dziś będzie naprawdę super dzień. Trzymam za to kciuki, wy też trzymajcie za to kciuki, więc od razu zostawcie łapeczkę w górę, a ja ruszam. I dojechałam, a teraz uwaga, spróbuję to wszystko zanieść na górę.
Hej, witam się z wami po raz pierwszy w tym vlogu, ponieważ Karol już do mnie dotarła i robi teraz bardzo ciekawą rzecz, więc wam pokażę.
Otóż pompuję balona. I właśnie rozpadła mi się pompka.
Ja może wytłumaczę. To jest siedem. Wyobraźcie sobie, że to jest siedem, bo to może wyglądać troszeczkę jak łyżwa. Troszeczkę też wygląda jak L do góry nogami. I jakoś trochę mało wygląda jak siedem. A może weź trochę prze przechyl, trochę tak, o, tak, o, idealnie.
O, o, o.
To jest siedem.
I prezentuję wam efekt końcowy.
Hej wam! Myślałyśmy, że te balony będą trochę mniejsze, ale są ogromne. Tak to się prezentuje. Tak wielki jest ten ba... Aha! W każdym razie y, spore to jest. I tak oto świętujemy rocznicę naszego kanału. Siódmą! Jesteśmy w samochodzie, tak jak widzicie, także zmieniamy lokalizację, gdzieś jedziemy i spierałyśmy się właśnie z Karol, jak wam zakomunikować to, gdzie jedziemy, jakie mamy plany na dzisiaj. I ja uznałam, że modne było mówienie, że idzie się zaczipować i dzisiaj właśnie mamy już drugie pełne zaczipowanie, aczkolwiek Karol właśnie mnie uświadomiła, że teraz jest nowy slang i mówi się, że dołączyło się do pięć G. Także za chwilę dołączymy do pięć G.
Niestety pani też będzie musiała e, za piętnaście minut przyjść po certyfikat, tak? piętnaście minut będzie pani sobie tam usiądzie, posiedzi, poczeka.
Mhm, dobra. Dobra, nie ma sprawy.
E, I za piętnaście minut zapraszamy po certyfikat.
Mamy już certyfikaty, jeszcze nie działające co prawda, ale jak już mówiłyśmy wcześniej, jesteśmy po drugiej dawce i to jest dla nas bardzo ważne. W sumie przypadkowo to szczepienie wypadło w urodziny naszego kanału, ale jest to bardzo duży krok w kierunku spełnienia naszych planów, naszych marzeń i powiem wam, że ja byłam na Malcie tydzień temu.
I e, żałowałam, że to szczepienie nie było tydzień wcześniej. Nie, nie będzie propagandowej gadki, nie będzie. Zdecydujcie sami, czy chcecie, ale my chcemy podróżować, także my tutaj jesteśmy, macie update naszego życia. E, I teraz jedziemy do domu, ponieważ mamy zaraz koreański i nic nie umiemy na dzisiejszą lekcję.
Tak, więc trzeba troszeczkę coś tam powtórzyć.
Powtórzyć.
Chociaż nie wiem, czy to jest dobre słowo. Trzeba troszeczkę się pouczyć, ogarnąć to i jedziemy.
My sobie zrobiłyśmy taki mały unboxing w samochodzie i właśnie zadzwonił do mnie kurier, że ma dla nas paczkę i pyta o adres paczkomatu, bo nie wie, gdzie znajdował się ten paczkomat, który jest za mną i właśnie tutaj jedzie, więc powiedziałam mu, że skoro będzie za minutę, to mogę na niego poczekać pod tym paczkomatem i to jest bardzo dziwna sytuacja, nigdy wcześniej mi się to nie zdarzyło, ale wydaje mi się, że poczta, poczta wiedziała, że my mamy dzisiaj urodziny kanału. My się naprawdę niczego dzisiaj nie spodziewałyśmy, a nagle przyszedł nam S M S o tych y, dwóch paczkach, które trzyma Karol i teraz y, jakiś kurier
Właśnie jedzie. An poszła odebrać paczki, ja w międzyczasie pokażę wam tak troszeczkę, co tutaj przyszło. Tutaj mamy takie dwie rzeczy, które będziemy testować. I mamy też drugie pudełko, w którym też są jakieś rzeczy, które będziemy testować. To między innymi jest krem z S P F dwadzieścia pięć, czyli w sumie nie jest jakiś wybitnie mocny, ale na pewno ma pomóc na działania promieni słonecznych i to jest coś, co nam się zdecydowanie przyda, bo to jest krem do twarzy. Ostatnio się trochę spaliłyśmy, ale a propos, to właśnie przybyła kolejna paczka i ja w ogóle nawet nie wiem, co tu się...
To jest naprawdę przezabawna sytuacja, bo to jest jeszcze więcej kosmetyków. Jesteśmy już po koreańskim i jak widzicie, przynajmniej ja się przebrałam, ponieważ idziemy na miasto z naszą znajomą, której bardzo dawno nie widziałyśmy i uznałyśmy, że dziś jest ten dzień, kiedy w końcu, w końcu wszystkie trzy jesteśmy w tym samym miejscu i mamy wolne i w ogóle możemy się spotkać, także idziemy się z nią spotkać i myślę, że wam coś nagramy. I powiem wam, że my chyba nie powinnyśmy czasem decydować się na zajęcia, bo dzisiaj było dosyć zabawnie, nie wiem, co nam wstrzyknęli rano, <laughs> ale w pewnym momencie ja po prostu płakałam ze śmiechu, bo nie mogłam przeczytać jednego zdania i to mnie chyba prze...
Tak. Ja też.
<laughs> przerosło.
Przerosło. Ale teraz postaramy się raz, pierwszy raz od bardzo długiego czasu gdzieś nie spóźnić, więc wychodzimy.
Dotarłyśmy, znaczy jeszcze nie dotarłyśmy, ale nie jesteśmy spóźnione i obiekt jest przed nami. Dziś jest dzień szczególny, dziś świętujemy, więc zjemy sobie naleśnika.
Dokładnie.
Zastanawiamy się nad meksykańskim, a tym tutaj z szarpaną wołowiną i ja się zastanawiam, czy wolę meksykańskiego, czy tego z kurczakiem. Wy mi niestety teraz nie pomożecie, ale ja w restauracjach i w sklepach jestem najbardziej niezdecydowanym człowiekiem na świecie, ponieważ nie umiem wybrać.
Takiego menu jednej e, rzeczy. To jest mój odwieczny problem.
A ja wyjątkowo dzisiaj zaskakująco szybko dokonałam wyboru, po prostu spojrzałam. Numerek mi się objawił, objawiło mi się danie, objawiło mi się picie, czyli kawa mrożona, bo inaczej się chyba nie da dzisiaj. Więc czekamy jeszcze na trzecią osobę. Mamy już część swojego zamówienia i ja zamówiłam kawę, co prawda trochę zmodyfikowaną, jak widać, ponieważ w menu jest kawa mrożona z bitą śmietaną, lodami waniliowymi. Jak się dowiedziałam, jeszcze z syropem czekoladowym, poprosiłam bez tego wszystkiego. <laughs> Trochę tej diety się jednak trzymam, a An ma lemoniadę. Mm, to jest super. Zrobiłyśmy sobie urodzinowe fotki i ja na każdej fotce wyglądam tak, czyli super głupio.
To jest nasz dzisiejszy fotograf i jednocześnie nasza pani dietetyk. I w ogóle patrzcie, jakie piękne miejsce w Łodzi znalazłyśmy. W jednej z bram na Piotrkowskiej są takie parasolki. I takie parasolki widziałyśmy też w Daegu w Korei. Nawet mam jedno zdjęcie na Instagramie z takimi parasolkami. Także jedna piękna, kolorowa brama na nasze kolorowe baloniki. Baloniki. I teraz idziemy chodzić. Idziemy sobie trochę pozwiedzać. Piotrkowska jest w ogóle w każdym naszym vlogu. Nie wiem, jak to się dzieje, ale my tak ogólnie tak często nie chodzimy na Piotrkowską, tylko wtedy jak nagrywamy. Także tak jak mówiłam, nie widziałyśmy Asi już yy, sporo. I teraz nadrabiamy zaległości, rozmawiamy po prostu o wszystkim, więc idziemy chodzić, yy, więc prawdopodobnie odezwiemy się do was już yy, w domu. Wróciłyśmy już do domu i może ten vlog nie był jakoś bardzo i wciągający, ale jednak chciałyśmy wam powiedzieć kilka rzeczy od siebie, ponieważ jak już zauważyliście dziś, czyli pierwszego lipca, wy prawdopodobnie zobaczycie ten film później, my świętujemy siedem lat kanału, to już jest bardzo dużo.
Urozmaicony?
Jesteśmy tutaj i chciałyśmy wam bardzo podziękować, że wy jesteście tutaj z nami, także mamy małą świeczkę, <laughs> ale bez żadnego tortu ani ciastek, po prostu teraz zdmuchniemy symbolicznie świeczkę.
Tak. Tortu?
Teraz wszyscy przed telewizorami i telefonami i laptopami trzymajcie kciuki.
Przed telewizorami.
Uwaga, taka piękna siódemka. Okej, pali się.
I co? Myślimy życzenie?
Życzenie.
Tak.
Czego sobie życzymy?
Nie możemy mówić na głos.
Myślę, że wszyscy wiecie, jakie życzenie chciałybyśmy spełnić.
Tak. Dobra.
Hana, Dul, Set.
I teraz, teraz wszyscy biją brawo.
Wzruszyłam się! Teraz powinny być fajerwerki i szampan.
Tak, powinny jakieś konfetti, coś tam, w ogóle o co chodzi. Dobra, powiedzmy, powiedzmy, że nam to wyszło. Mamy przynajmniej baloniki, mamy U i B, mamy awokado, ale nieważne.
I spędziłyśmy super dzień.
Tak, w sumie to tak, bardzo mi się podobało, chociaż pewnie inni ludzie inaczej świętują swoje urodziny.
Miałyśmy chwilę zwątpienia,
Tak, nawet kilka.
<laughs> ale dotrwałyśmy do tego momentu i uważam, że nadal, nadal nic się nie zmieniło w tym, dlaczego zaczęłyśmy, czyli nadal, przepraszam, ale ktoś mi psuje moją chwilę. Już? Okej. Nadal robimy to, co lubimy robić. I nic się w tym temacie nie zmieniło, także dopóki nadal będziemy to robić, to dlaczego tak robimy?
Tak, dokładnie. Ja się teraz, wiesz, emocjonuję.
Więc dopóki będziemy to lubić, to nadal będziemy to robić i mam nadzieję, że wy będziecie razem z nami się rozwijać, ponieważ wiemy, że są tutaj osoby, które nas oglądają od bardzo dawna, więc chyba widzicie zmianę.
Z nami. Od początku.
I pewnie będą w przyszłości jakieś inne zmiany, my ich nie planujemy.
One wychodzą tak same z siebie naturalnie. Mamy, na, mamy nadzieję, że na lepsze. To jest ważne, więc dajcie nam znać, jak długo nas oglądacie, bo to jest bardzo w sumie ciekawe, bym chciała wiedzieć. Chciałabyś wiedzieć?
Tak, bardzo.
Tak.
I dziękujemy Wam za e, wsparcie. My też będziemy świętować swoje urodziny na imprezie, więc jeżeli dziesiątego lipca nie macie co robić, to zapraszamy do Warszawy na naszą k-popową imprezę.
Tak.
Będzie się działo.
Tak, a jeżeli ktoś byłby faktycznie zainteresowany, a mam nadzieję, że takie osoby się znajdą, to tam w opisie macie link do wydarzenia.
To już nie jest zwykła impreza k-popowa.
Tak, teraz tak.
Teraz dostaliście zaproszenie na urodziny.
Dokładnie, czujcie się zobligowani, żeby się pojawić. To jest ważne.
Chciałyśmy też podziękować naszym wspierającym na YouTubie, naszym patronom na Patronite i naszym boosterom na Discordzie, ponieważ e, to też są nasi widzowie, ale jednak postanowiliście nas wesprzeć w jakiś inny sposób niż tylko oglądając nasze filmy, chociaż dla nas naprawdę każdy komentarz, który piszecie, każda łapka i każde wyświetlenie wiele znaczą.
Tak.
Jak piszecie, że oglądacie dla nas reklamy do końca, żeby nas wesprzeć, to też jest dla nas ważne, także wszystkim naszym widzom dziękujemy za to, że z nami jesteście dłużej lub krócej, ale że jesteście, także mamy nadzieję, tak jak już wspominałyśmy, że nadal będziecie.
<laughs> Dokładnie. Krócej.
I mamy dla was niespodziankę, ponieważ przygotowałyśmy dla was prezent za to, że z nami jesteście. Mamy album.
Tak, mamy album.
Uwaga, uwaga, jeszcze nie pokazałam do końca.
A, no dobra.
To jest album.
Oneus!
Jakby ktoś nie widział, bo światło się odbija, to to jest album Oneus, serio.
Więc to jest album dla was. Dla kogoś z was będzie mógł wygrać album Oneus. To jest jeden z moich ulubionych albumów, ja go mam w swojej kolekcji. Ten jest nowiutki, piękny i zafoliowany. Sponsorem tej nagrody jest nasz kanał.
Tak, dokładnie. <laughs>
Więc jeżeli bylibyście zainteresowani, patrzcie, jaki piękny brokatowy, to zasady będą na naszym Instagramie.
Tak, dokładnie, więc musicie zaobserwować nasz Instagram, żebyście się dowiedzieli, jakie są zasady rozdania, więc tak.
Byłoby nam miło. I to by było na tyle. Prawdopodobnie dziękując wam i mówiąc o zmianach na tym kanale, mogłybyśmy nagrać osobny pełnometrażowy film, ale nagrałyśmy po prostu takiego luźnego vloga.
Uro- tak, urodzinowego vloga.
Tak wyglądały urodziny naszego kanału.
Siódme! Pamiętajcie, siódme!
Więc dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o łapkach w górę.
Dokładnie.
Subskrypcji naszego kanału, żeby nasze życzenie urodzinowe się spełniło.
Tak.
I do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Właśnie sobie uświadomiłam, że miałaś inne życzenie urodzinowe niż ja.
Jak to?
No tak to. Dobra, to żeby wszystkie te życzenia urodzinowe nasze się spełniły. Dzięki za oglądanie.
Chciałam wam pokazać jeszcze jedną rzecz, ponieważ Karol nie mogła zdecydować się na tapetę w telefonie. Więc za każdym razem, jak odblokuję telefon, to zmienia jej się na innego Yeonjuna.